Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Blisko jest dzień Pana, oto przyjdzie, aby nas zbawić. Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: jak wam się zdaje, jeśli kto posiada 100 owiec i zabłąka się jedna z nich, czy nie zostawi 99 na górach i nie pójdzie szukać tej, która się zabłąkała? A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż 99 tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło jedno z tych małych. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam takie pytanie. Czy jest ktoś w świątyni, kto nigdy nie cierpiał w swoim życiu? Niech podniesie rękę. Fizycznie, duchowo, moralnie, psychicznie? Nie ma. Każdy w jakiś sposób przeżywał cierpienie. Czym jest cierpienie? Jest bólem. Bólem, który nosimy w sobie. Czego? Bólem, który rodzi się pod wpływem zła, które nas dotyka. Jest bardzo szlachetne, jest bardzo ludzkie. Cierpienie to ja, który przeżywam ból ze względu na zło, którego nie jestem w stanie zmienić. I zobaczcie, jak często z cierpienia zrobiliśmy przekleństwo.
A przeklinając nasz ból, nasze cierpienie, stajemy się ludźmi zamkniętymi wewnętrznie, nie chcącymi, żeby cierpienie przerodziło się w błogosławieństwo. A przecież jedno z 8 błogosławieństw brzmi następująco. Błogosławieni, którzy zostali cierpiący ze względu na prześladowanie, albowiem oni będą pocieszeni. Zobaczcie więc, cierpienie staje się błogosławione. Kiedy? Wtedy, kiedy nie jest przeżywane w samotności, ale kiedy jest przeżywane z Bogiem. Tymczasem zaobserwowałem, że wśród katolików jest pewna obsesja. Obsesja ucieczki przed cierpieniem, przed bólem. Uciekamy w medycynę niekonwencjonalną, w zdrowie, we wszystkie te możliwości, które tylko są nam stworzone, żebyśmy byli jak najbardziej zdrowi, żebyśmy nie cierpieli bólu. A kiedy nie można uciec przed tym, to popadamy w melancholię. W starych książkach ascetycznych melancholią nazywano ociążałość duchową, wewnętrzną niemoc, niechęć do życia. Taki człowiek ogarnięty melancholią chce nie chcieć. Przed nim są zamknięte wszystkie drzwi, oprócz jednych, oprócz rozpaczy. Tracimy kompas przyszłości, nadzieję. I zobaczcie, jak wielu przeżywających cierpienie w niemocy, melancholii po prostu umiera. Po prostu umiera. Czym jest nadzieja? Nadzieja jest olbrzymią siłą ducha, cnotą teologiczną. Święty Tomasz z Akwinu powie, że jest to cnota pragnienia. Jakiego pragnienia? Pytam głębiej. I odpowiada, pragnienia życia. Pierwszym pragnieniem człowieka jest żyć. Drugie, pragnienia dobra. Trzecie, pragnienia miłości, kochania i bycia kochanym. Kolejne, pragnienia piękna.
Tym jest nadzieja. Jak zatracimy w sobie nadzieję, to umrą w nas te pragnienia. Pragnienie życia, pragnienie dobra, miłości, piękna. A to są wartości wyższe. Wartości, które nadają sens naszej egzystencji ludzkiej. I wtedy ludzie, kiedy nie mają tych wartości, tracą sens życia. Albo sprowadzają się do roli zwierzęcia. Zobaczcie, o jakiej nadziei mówimy? O nadziei chrześcijańskiej chcę mówić. Ona nie jest związana z nadzieją pogańską. Nadzieja pogańska to nadzieja, która mówi o tym, że muszę czekać na spełnienie jakiegoś faktu i kiedy on się spełni, to dopiero będę się radować. Nie, nie. Tak być może czeka się na autobus, czy przyjedzie, czy nie przyjedzie punktualnie. Tak być może matka czeka na urodzenie swojego dziecka, kiedy jest w stanie brzemiennym. Ale to za mało. Nadzieja chrześcijańska ma swoją przestrzeń. Gdzie ona się znajduje? Pomiędzy przyszłością, bo nie znamy przyszłości, a przeszłością, która należy już do historii. Pomiędzy przeszłością a przyszłością jest jaki czas? Jest teraźniejszość. Hic et nunc, tu i teraz. W teraźniejszości jest czas na nadzieję chrześcijańską. Bo to jest siła ducha, która pozwala mi podnieść teraz ręce do góry i powiedzieć: Panie Boże, jesteś królem mojego życia bez względu na sytuację i ból i cierpienie, w którym się znajduję. Tu i teraz. Bo sam przedstawiłeś się Mojżeszowi, ukazując swoje imię. Ja jestem. A to jest czas teraźniejszy. Kiedy mam taką nadzieję, każde małżeństwo jest do uratowania. Każda sytuacja związana z pracą zawodową, z relacjami w pracy, w rodzinie jest do uzdrowienia. Bo to pragnienie rodzi się z obietnicy Boga.
Śpiewaj z radości niepłodna, która nie rodziłaś. Wybuchnij weselem i wykrzykuj, która nie doznałaś bólów porodu. Bo liczniejsi są synowie porzuconej niż synowie mającej męża, mówi Pan. Poszerz przestrzeń Twego namiotu, rozciągnij płótna Twego mieszkania, nie krępuj się, wydłuż Twe sznury, wbij mocno Twe paliki, bo się rozprzestrzenisz na prawo i lewo, Twoje potomstwo posiądzie narody oraz zaludni opuszczone miasta. Prorok Izajasz, 54 rozdział. Hymn o nadziei. Ta, która nie miała życia w sobie, teraz zostaje napełniona przez Boga potomstwem na prawo i na lewo. Rozciągnij płótna Twego mieszkania. Nie krępuj się. Wydłuż Twe sznury. Bij mocno Twe paliki. I kiedy ludzie tracą nadzieję, tracą ją wtedy, kiedy gubią wzajemną relację miłości, kiedy czują się osamotnieni. My nie jesteśmy samotni. My możemy czuć się osamotnieni. Zauważ, człowiek osamotniony nie widzi wokół siebie nikogo, nie widzi znikąd pomocy. Dlatego traci nadzieję. A ja ci mówię, samotność jest możliwością spotkania. Każde osamotnienie może zostać przemienione. Potrzebujemy uzdrowić najpiękniejszą komórkę, podstawową komórkę Kościoła. Tak zwany Kościół domowy, rodzinę. To jest największe zadanie, jakie stoi przed Kościołem katolickim w świecie. Uzdrowić rodzinę. Kiedy samotność jest możliwością spotkania, a nadzieja jest siłą pragnienia, to w wierze, robiąc krok do przodu, wychodząc do mojej żony, do mojego męża, do moich dzieci, zacznę coś budować. Pytanie, co mam budować? Jest 5 emocjonalnych języków miłości, o których zapominamy. Bóg dał nam świat emocji, abyśmy byli wrażliwi na uczucia, na sytuacje, w których się poruszamy. I często emocje nas zabijają, budzą lęk, ale uporządkowane mogą stać się źródłem olbrzymiej nadziei.
Pierwszy to słowa afirmacji, słowa uznania. Uznania osobowości drugiej osoby, uznania zachowania drugiej osoby, ubioru, uroku tego zewnętrznego i tego wewnętrznego. Jak brakuje często słów afirmacji, słów uznania. Ale to nie jedyny język miłości. Uczynki miłości to kolejny język. Czyny mówią bardziej niż słowa. Potrzeba nam wypowiadać siebie, swoją miłość, swoją nadzieję, swoją wiarę wobec tych, których kochamy, poprzez służbę. Jezus nie zostawił żadnej innej metody postępowania jak służba. Otrzymywanie prezentów. Panowie, to nie jest kwestia tylko 8 marca i kwiatka dla pani. Są ludzie, którzy uznają ten język miłości jako wyraz miłości, kiedy otrzymują prezent, a kiedy go nie otrzymują, to czują się odrzuceni, niekochani. Jakość czasu, kolejny język miłości. Czas oferowany na wyłączność dla ciebie. Ona czeka na męża z kawą w kuchni, a on ją kocha, ale siedzi w warsztacie i naprawia samochód. No przecież muszę naprawić, bo nie pojedziemy na wycieczkę w sobotę. Ale ona nie tego oczekuje. Ona oczekuje, że wypiją wspólnie kawę, porozmawiają, on popatrzy jej w oczy, zauważy to, co się dzieje. A on mówi, kocham cię, ale nie mam dla ciebie czasu, bo moja miłość jest wymagająca dla ciebie, muszę naprawić samochód. To też trzeba zrobić. Ale jest ku temu inny czas. Słuchajcie, dotyk fizyczny, akt małżeński, to też jest ważne. Pogłaskanie, dotknięcie, poklepanie po ramieniu, przytulenie. My jesteśmy ogołoceni od tego wszystkiego. Ileż słyszę takich świadectw, prowadząc rekolekcje dla par małżeńskich, gdzie ludzie są głodni dotyku, a boją się go jak nie wiem. Cierpimy, przeżywamy ból. Dlaczego? Ponieważ czujemy się niekochani. Wiesz, może i tak być, że ty masz inny język miłości, a twoja małżonka ma inny język miłości. Twoje dziecko ma jeszcze inny język miłości. I ty z prezentem, a ona tego nie rozumie. Ona oczekuje bliskości, dotyku, a ty nie dajesz dotyku. Istotne jest wyrażenie zadośćuczynienia w języku miłości danej osoby.
Kiedy mamy odbudować wewnętrzne relacje, przezwyciężyć ból, który jest ten wewnętrzny w nas z powodu odrzucenia, z powodu niekochania, z powodu manipulacji, którym byliśmy poddani, je rozpoznaliśmy. Kiedy chcemy odrzucić brak pragnienia bycia z tym człowiekiem, ponieważ jest taki, a nie inny, musimy się nauczyć wyrażać swoją miłość. Ale to jeszcze nie wszystko. Musimy nauczyć się przepraszać. I tak jak jest 5 emocjonalnych języków miłości, tak też jest 5 języków przepraszania. Nie wiem, czy zdajesz sobie z tego sprawę. Pierwsze to wyrażenie żalu. Przykro mi, że tak się stało. Ale dla wielu ludzi to wyrażenie żalu, to powiedzenie przykro mi, to za mało. Chcą, abyśmy zobaczyli, że akceptujemy odpowiedzialność. I trzeba powiedzieć, przykro mi, nie miałem racji. Wszyscy popełniamy błędy. Ale często nasza duma i pycha nie pozwala nam się przyznać do błędu i powiedzieć, przykro mi, nie miałem racji. A może właśnie na to ta druga osoba czeka. Trzecim językiem przepraszania jest zadośćuczynienie. Proste pytanie, jak mogę to naprawić? Szczera skrucha to czwarty język przepraszania. Postaram się więcej tak nie postępować. Postaram się zmienić. Mam już plan, strategię działania, jak to zrobię. I prośba o wybaczenie, bo być może już nic innego nie zostaje. Czy jesteś w stanie mi wybaczyć? Istotne jest wyrażenie przeprosin w języku danej osoby. Jak nie wiesz, jaki ma język, jakim się posługuje językiem, to przepraszaj naraz wszystkimi językami. Przykro mi, nie miałem racji, jak mogę to naprawić? Postaram się więcej tego nie czynić. Czy przebaczysz mi? Jesteś w stanie w ten sposób skruszyć każde serce. Ale zobacz, jak dużo bólu często w naszym sercu jest związanym z aktem nieprzebaczenia i aktem nieprzyjmowania przebaczenia. Oczekujemy, że zrobi ktoś inny, ta druga strona. Wybaczenie nie jest uczuciem, wybaczenie jest decyzją. Pamiętajmy o tym. Jeżeli chcemy naprawić swoje relacje, chcemy wlać na nowo nadzieję w nasze życie, w życie jednostki rodziny, Chcemy na nowo odbudować więź z Bogiem, to musimy zdecydować. Wypowiadać słowa afirmacji, wypowiadać słowa miłości i przepraszania, przebaczania. Nasze czasy zostały naznaczone przez ideologię, która działa na wyobraźnię. To ideologia zmysłowa. Powiem więcej, obiecuje ona każdej osobie, że zyska coś dla siebie samego. 100% młodych ludzi dzisiaj ma wyobrażenie swego powołania na płaszczyźnie zmysłowej. Dlatego nie są wierni w powołaniu. Dlatego się rozwodzą. Dlatego odchodzą. Nie są stali w swoich słowach. Młodzi ludzie dzisiaj nawet w wieku 40 lat nie potrafią podjąć decyzji, czy wychodzić za mąż, czy nie. Ciągle się próbują. <clears throat> Doświadczam tego, że jestem kochana, że jestem kochany. Dlatego jestem z Tobą. Dlatego jestem w zakonie. Dlatego jestem kapłanem. Ale kiedy nie doświadczasz tego, że jesteś kochana, ale kiedy nie doświadczasz tego, że jesteś kochany, ale kiedy nie doświadczasz tego, że Kościół cię akceptuje, to co wtedy? Odwracasz się na pięcie i odchodzisz. Tracisz nadzieję. Boli cię to. Cierpisz. Mówię, to jest nie do wyobrażenia. I zobaczcie, doszliśmy do takiego paradoksu, że ja to muszę czuć. Ja muszę czuć, że Ty mnie kochasz. Ja muszę czuć, że to jest moje miejsce, moje powołanie. Ja muszę czuć, że jestem ojcem. A jak nie czuję, to już nie muszę być. Zobaczcie. Budujemy decyzję na odczuciu. A kiedy ono wygasa, co się dzieje później? Odchodzimy. Rozstajemy się. I to jest katastrofa XXI wieku. <clears throat> Mam złą wiadomość. Wszyscy, jak tu jesteśmy, nie uwolnimy się od wyobraźni. Ale mam też dobrą wiadomość. Wydobyłem ją z pamięci, szukając tekstów naszego wielkiego generała, o którym się mówi, że jest drugim założycielem Franciszkanów, świętego Bonaventurę z Bonareggio. On powiedział, że oprócz wyobraźni zmysłowej ludzie posiadają wyobraźnię duchową.
Ten Franciszkanin daje nam do ręki olbrzymią broń. Mamy broń duchową. Wyobraźnia duchowa kształtowana jest poprzez obrazy duchowe. Jak je mogę zyskać? Biorę do ręki Biblię, czytam Słowo Boże. Śpiewaj z radości, niepłodna, która nie rodziłaś. I mogę sobie to wyobrazić. Mogę wejść w przestrzeń. Mogę zobaczyć, co Bóg czyni wobec Kościoła, bo o Kościele to mowa w Księdze Izajasza. Mogę zobaczyć to w tej nowej perspektywie, nie zmysłowej, ale duchowej. Mogę stanąć pod krzyżem, adorując krzyż, zobaczyć bezinteresowną miłość i popatrzeć oczyma Jezusa ukrzyżowanego na moją rzeczywistość. Wyobraźnia duchowa pozwoli mi patrzeć oczyma Jezusa, który jest przybity do krzyża i cierpi za moje grzechy. I mogę inaczej popatrzeć na to, co się we mnie dzieje. Wtedy mogę stać się partnerem Boga. Nie boję się użyć tego słowa. W dziele przemiany tego świata, bo biorę na siebie cierpienie i w duchu ekspiacji przeżywam je z Jezusem Chrystusem. Wtedy mogę popatrzeć na obraz, na ikonę, która jest bramą otwierającą mnie na przestrzeń ducha. Co się stało z nami? Z naszych domów wynieśliśmy krzyże, święte obrazy. Po naszych klasztorach można zobaczyć tylko współczesną ikonografię, która już nie przemawia do człowieka. Nasze oczy nie skupiają już uwagi na Słowie Bożym, nie skupiają uwagi na obrazie świętym. A przecież one właśnie kształtowały ta słynna Biblia Pauperorum, nawet tych, którzy nie potrafili czytać, kształtowały wyobraźnię człowieka. Aby odzyskać nadzieję, aby przezwyciężyć cierpienie, aby odnaleźć relację z drugim człowiekiem i przede wszystkim samym Bogiem. Wykorzystajmy to. Obraz, którego część bezpośrednio otwiera Ciebie na Boga, na Ducha Świętego, bez racjonalizowania, bez egzemplifikacji doświadczeń. To opowieść biblijna, to historia, życie świętych. Kto w domu teraz opowiada życie świętych, życiorysy świętych swoim dzieciom? A przecież przedtem była to stała lektura.
Zobaczcie, w ten sposób możemy odnowić klimat wewnętrzny, atmosferę całej naszej rzeczywistości i przezwyciężyć strach, przezwyciężyć niemoc, przezwyciężyć ból, stanąć jako uczeń Chrystusa w tym wydarzeniu, który rodzi we mnie ból, cierpienie, lęk, brak nadziei. Daję wam narzędzia, abyście mogli je wykorzystać. To są narzędzia zrodzone w tradycji Kościoła katolickiego. Siła ducha. A jeszcze do tego dołącz modlitwę w Duchu Świętym i zobaczysz, jak piorunująca jest to moc, która może przeobrazić wszystko. Kiedy pracowałem na kopalni pod ziemią, było takie powiedzenie między nami górnikami. Siła razy wydobycie, siła razy gwałt równa się wydobycie. I co niektórzy używali tego słowa tak bardzo mocno, nadużywali nawet. To nie na tej zasadzie. Siła razy gwałt równa się rozpacz. Dzisiejsza Ewangelia w swoich ostatnim zdaniu mówi tak. Tak też nie jest wolą Ojca Waszego, który jest w niebie, żeby zginęło jedno z tych małych. Kiedy tracisz nadzieję, kiedy opanowuje cię cierpienie, jest w tobie ból, jesteś taki malutki. Ale Bóg nie chce, żeby ten malutki zaginął. Dlatego przyprowadza do stada, do wspólnoty Kościoła, gdzie możesz karmić się sakramentami świętymi. Wczoraj po mszy świętej postawiłem sobie tu krzesło. Sprowokowałem tych wszystkich, którzy chcieli się ze mną spotkać, czy u mnie wyspowiadać, bo muszą podejść do miłosierdzia Bożego. To jest ten krok w wierze, podejść do miłosierdzia Bożego, aby je odzyskać, aby im się napełnić. To kosztuje człowieka. Proszę was o jedną rzecz. Kiedy kapłani będą spożywać komunię świętą, wy już podejdźcie do łaski. Zróbcie krok w wierze. Stańcie od razu przy balaskach. Nie ma tu balasek. Przy tym murku, sodach, stopniu.
Że jesteście gotowi na przyjęcie Pana. Nie, że Pan na was czeka, ale że w was jest pragnienie, jest nadzieja, to w Nim jest wasza siła, to w Nim jest wasza moc i wy chcecie się napełnić tą mocą. Pokażcie to innym, że tu jest źródło życia, że tu może się przemienić cierpienie w radość, że jestem gotowy, żeby przyjąć Pana do swojego życia, aby On mnie przemieniał. Nie czekajcie. Obudźcie się. Obudźcie się w mocy Najwyższego. Niech pragnienie spotkania z Najwyższym będzie siłą napędową do waszego działania, do waszego życia. Nie mówię tego, ponieważ mi tak kazano. Mówię to z wewnętrznego przekonania, widząc znaki cuda, jakie Bóg czyni. Nadzieja rodzi się w tobie, kiedy zamieszka w tobie Bóg. Życzę ci, żeby tak było. Amen.